Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj chciałem wam pokazać słuchawki, które dostałem z Samsunga. I teraz tak wyglądają te podstawowe, które mamy do Samsunga Galaxy S5 i dobrze wiecie, że to są te same co od Samsunga Galaxy Note 3, tak samo wyglądały, jeśli chodzi o jakość wykonania, o sposób wykonania. Wygląda to identycznie, tak samo wygląda pilot, wejście i zestaw gumek, który dostaliśmy oczywiście do słuchawek. To jest jakby jedna rzecz, ale dostałem takie słuchawki i to są Samsunga Level, Level In właściwie one się nazywają i faktycznie, może trochę oddalę, i faktycznie muszę powiedzieć, że grają świetnie. Tak, różnica jest całkiem spora, chociaż tak naprawdę nie słychać tego tak dobrze na Samsungu Galaxy S5. Z tego względu, że no Samsung Galaxy S5 ma jakiś tam jakby ograniczony zakres głośności i te słuchawki owszem grają lepiej i to słychać, ale po podpięciu na przykład do komputera ta różnica jest jeszcze większa i to jest jakby no naprawdę zaskakujące, że głośniki czy tam słuchawki wykonane przez tą samą firmę, tylko tutaj dołączone do zestawu, a tutaj osobne, mogą aż tak różnie grać na korzyść właśnie tych. I teraz tak, pewno na początku zapytacie, czy można je dostać w Polsce i tak dalej. Widziałem, że gdzieś są już w sklepach, na przykład Redcon je ma, ale w jakiejś tam zabójczej cenie 420 zł, coś takiego. Wrzucę wam linka w opisie, żebyście mogli zobaczyć. Ale faktycznie na pewno jak wejdą do sprzedaży już tak szerzej, to na pewno stanieją i to szybko. No były zapakowane w takie pudełko właśnie. Tak to się otwierało. Tu były zapakowane i tu był jeszcze taki specjalny pokrowiec, więc to o tyle fajne, że tak to właśnie wygląda. A same słuchawki, jakie znajdę, prezentują się właśnie w ten sposób i były w takim pudełku. Tutaj mamy dodatkowe zapasowe gumki, które możemy sobie wymieniać, te na uszy. Nie wiem, dlaczego one są w takich, że tak powiem, słabych kolorach. Nie są wszystkie białe, ale mimo wszystko i tak fajnie, że no sporo tego jest, więc każdy będzie mógł sobie dopasować. To można sobie włożyć tutaj w kieszonkę. Myślę, że to się tak właśnie robi, że tutaj mamy zapasowe. No i słuchawki możemy sobie zmieścić tutaj i to zapiąć i mamy takie ładne etui, to wam na końcu pokażę. A same słuchawki wyglądają tak.
Są, jednak różnią się troszeczkę. Ja spróbuję to może lepiej wyostrzyć. O. Różnią się od tych, które mieliśmy no, standardowo. Zresztą to widać. Chyba są zdecydowanie lepiej wykonane. Mają chyba więcej głośników, większą moc, tak dalej. Ja już audiofilem nie jestem, ale no to słychać, że one lepiej grają. Złącze również wygląda ciekawie, bo jest już tak sygnowane Samsungiem, więc taką srebrną obwódkę ma, więc naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jakby troszkę wystaje bardziej, w sensie jeżeli podłączymy sobie do telefonu już, ale mimo wszystko naprawdę no bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. I muszę przyznać, że no dużą frajdę mi sprawiało to, <laughs> jak słuchałem muzyki na tych słuchawkach i rzeczywiście grają bardzo fajnie. To, co jest również ciekawe, to to, że pilot jest też inny, bo oczywiście podstawowy mieliśmy taki, o, w ten sposób. I teraz no, głośność mamy tutaj, a tutaj mamy przycisk tak samo do przeskakiwania piosenek do przodu, bo do tyłu nie wiem, dlaczego tego nie robią, to można by było też fajnie rozwiązać, że tutaj z tego przycisku zrobić dwa. Nie był to by jakiś chyba wielki problem, więc myślę, że tutaj to jakby jest do dopracowania. Tu mamy ten znaczek level, tu możemy sobie oczywiście zwężać te kabelki, żeby no w tej części były jakby połączone, szły razem. Tu mamy to logo level sygnowane właśnie tutaj od Samsunga. Jeśli chodzi o samo pudełko, to tak naprawdę tutaj są jakieś informacje odnośnie tych głośników, że są jakby potrójne, no i jakiś tam inny design i tak dalej, ergonomiczny. Są jakieś intuicyjne komendy, których ja jeszcze nie rozpracowałem, szczerze powiedziawszy, ale z tego, co mogę Wam tutaj powiedzieć, to tak. Mamy play, pause, skip to next i long press to jest S-voice, czyli właściwie to tak samo wygląda, jak w każdym innym. No i tutaj mamy informację, że jest kompatybilne z Androidem 4.0 w Galaxy S2 i w Galaxy Note 1 od 2012 roku ze smartfonami i późniejszymi. Więc tak to właśnie wygląda. Myślałem, że będzie jakoś więcej tych jeszcze właśnie rozwiązań, że możemy sterować tymi słuchawkami, ale w sumie to będzie wystarczające. Oprócz tego, że możemy cofać się, to rzeczywiście niczego nie brakuje. No i tak, no ciężko mi tu jakoś tutaj Wam zaprezentować, jak grają te słuchawki, ale rzeczywiście, no może jeżeli tutaj włączymy jakąś melodię, to będzie to słychać.
No nie wiem, nie słychać pewno tego, ze względu też na muzykę w tle, ale postaram się ją wyciąć. W każdym razie naprawdę bardzo fajnie wyglądają, bardzo fajnie grają i mam nadzieję, że cena szybko spadnie i będzie to bardziej dostępne. Ale faktycznie warto, warto, bo to zdecydowanie lepiej gra niż te podstawowe słuchawki, które mamy dostępne w pudełku razem z telefonem. Jeśli macie pytania, dajcie znać, chętnie na nie odpowiem. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.